Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii poświęconej obiektom głębokiego nieba. W tym filmie spełnię jedną z najczęstszych próśb, jakie padają podczas transmisji na żywo, mianowicie pokażę Andromedę. Zaczynajmy! To, co dziś znamy jako galaktyka w Andromedzie, do niedawna było wielką zagadką. Początkowo znana była jako Wielka Mgławica Andromedy, a swoją nazwę wzięła od gwiazdozbioru, na tle którego ją obserwujemy. Generalnie pod ciemnym niebem odnalezienie tej galaktyki nie powinno być trudne. Późnym latem oraz jesienią bez najmniejszych problemów powinniśmy odnaleźć ją pomiędzy dwoma bardzo charakterystycznymi układami gwiazd. Konstelacją Kasjopei, przypominającą literkę W, oraz wielkim asteryzmem, kwadratem Pegaza. Te układy gwiazd widoczne są bardzo dobrze wysoko na niebie jesienią. Sama galaktyka znajduje się pomiędzy nimi, w środku, na tle Andromedy, gwiazdozbioru, który poniekąd sama rozsławiła. Pierwszą udokumentowaną obserwację tego obiektu przeprowadził perski astronom Abd al-Rahman al-Sufi w 964 roku, opisując ją jako mały obłok. Tak faktycznie widać ją bez pomocy sprzętu optycznego. Pierwsza teleskopowa udokumentowana obserwacja pochodzi z roku 1612. Niemiecki astronom Simon Marius stwierdził wtedy, że nie różni się ona niczym od obserwowanej niedawno komety. Charles Messier, francuski astronom i łowca komet, tworząc w roku 1771 katalog obiektów mgławicowych, umieścił ją na 31. pozycji. To dlatego dziś nazywamy ją także M31. Jej obserwacje przez wielu wybitnych astronomów dawnych czasów można sprowadzić do wspólnego mianownika. Duża owalna mgławica, jaśniejsza w środku i przygasająca na krawędziach, bez widocznych gwiazd i bez żadnych zmian w strukturze na przestrzeni wielu lat. Oczywiście pojawiały się czasem sprzeczne opisy, ale spowodowane one były głównie subiektywnymi odczuciami obserwatorów. Sądzono, że cały wszechświat zawiera się w Drodze Mlecznej, a M31 jest tylko jedną z mgławic wewnątrz niej. Tego przekonania nie zmieniło nawet pierwsze zdjęcie mgławicy w Andromedzie wykonane przez Isaaca Robertsa w 1888 roku. Zdjęcie ukazywało wyraźną strukturę spiralną, jednak odkrycie zbagatelizowano. Astronomowie ciągle podejrzewali, że mają do czynienia ze specjalnym typem mgławic spiralnych znajdujących się wewnątrz Drogi Mlecznej, choć obserwacje spektroskopowe z początku XX wieku zaczynały ten pogląd poddawać w mocną wątpliwość.
Wszystko wyjaśniło się w momencie, gdy Edwin Hubble znalazł w mgławicy Andromedy słabiutką gwiazdę, która zmieniała swój blask w znany i przewidywalny sposób. Gwiazda ta okazała się cefeidą, olbrzymią pulsującą gwiazdą o charakterystycznych wyłącznie dla siebie właściwościach. Cefeidy cechuje pewna zależność między okresem pulsacji a jasnością absolutną. Dzięki temu astronomowie rozpoznają je i stosują jako tak zwane świece standardowe. Gwiazdy te doskonale sprawdzają się przy pomiarach odległości we wszechświecie, czy to do pobliskich gromad gwiazd, czy odległych galaktyk. Z obserwacji Edwina Hubble'a wynikało, że zmieniająca swój blask gwiazda zlokalizowana w mgławicy Andromedy musi znajdować się bardzo daleko, poza Drogą Mleczną. Obserwacja ta okazała się przełomowa. Uzmysłowiła astronomom, jak bardzo do tej pory się mylili i jak ogromny może być wszechświat. Dziś termin mgławica spiralna jest już pojęciem historycznym. Wiemy, że owalna plamka obserwowana na tle Andromedy jest inną kosmiczną wyspą, osobną galaktyką podobną do Drogi Mlecznej. Każda jasna gwiazda, którą widzisz na pięknych amatorskich zdjęciach M31, należy do naszej galaktyki. M31 ma swoje własne gwiazdy, gromady, obszary formowania nowych gwiazd i gazowo-pyłowe ramiona spiralne, a dzielą ją od nas 2,5 miliona lat świetlnych, niemal pustej przestrzeni. Jest największą galaktyką w grupie lokalnej, czyli niewielkiej grupie około 50 galaktyk, w której znajdujemy się również my. Zawiera około biliona gwiazd i ze średnicą 220 tysięcy lat świetlnych jest dwukrotnie większa od Drogi Mlecznej. Dysk jest mocno nachylony względem nas, ale jesteśmy w stanie dostrzec jej strukturę. Długo naświetlane zdjęcia ujawniają zgrubienie centralne z jasnym jądrem otoczonym żółtymi, starszymi gwiazdami. Kosmiczny teleskop Hubble'a zajrzał w samo serce M31. Dokładne zdjęcia ujawniły podwójną budowę jądra. Obie struktury dzieli odległość 5 lat świetlnych. Centralna, supermasywna czarna dziura znajduje się w tym słabszym obłoku, natomiast natura jaśniejszego obłoku nie jest jeszcze do końca wyjaśniona. Może to być skumulowane światło gwiazd orbitujących wokół czarnej dziury. W strukturze ramion daje się zauważyć niebieskie regiony związane z gromadami młodych gwiazd. Gdzieś pomiędzy nimi skąpane są czerwonawe obszary wodorowe, w których dopiero tworzą się nowe gwiazdy, ale najbardziej charakterystyczną cechą wydają się ciemniejsze, gęste pasma pyłu przecinające jasną poświatę galaktyki.
Patrząc na M31 szerzej, można zauważyć, że wydaje się ona nieco zdeformowana i powyginana i w rezultacie tak faktycznie jest. Zdjęcia M31 wykonywane w ultrafiolecie oraz podczerwieni rzucają inne światło na jej kształt i ukazują struktury ramion jako bardziej przypominające pierścienie niż klasyczne ramiona spiralne wybiegające z jądra. Wini się za to burzliwą przeszłość M31. Samo jej powstanie jest wynikiem licznych i gwałtownych kolizji mniejszych galaktyk około 9 miliardów lat temu. Dodatkowo około 3 miliardy lat temu zaliczyła bardzo bliskie spotkanie z galaktyką M33 z Trójkąta, czyli inną dużą galaktyką z naszej grupy lokalnej. To pobudziło formowanie się nowych gwiazd w M31 oraz zniekształciło dysk galaktyczny M33. Galaktyka w Andromedzie nie jest więc tak poukładana, jak na pierwszy rzut oka się wydaje. W dodatku w dalszym ciągu wchodzi w interakcję z innymi galaktykami, mniejszymi towarzyszkami M32 oraz M110. Jej niewielkie sąsiadki to galaktyki eliptyczne. M32 jest najbliższą sąsiadką M31 i była pierwszą odkrytą galaktyką tego typu. Zbudowana jest głównie ze starych gwiazd, podobnie jak M110, choć w niej zauważono ślady niedawnej aktywności gwiazdotwórczej oraz ciemniejsze obłoki pyłowe blisko centrum. Galaktyka M31 otoczona jest również rozległym gazowym halo, sięgającym nawet 1 miliona i 300 lat świetlnych średnicy. To coś, czego nie zobaczymy gołym okiem ani nawet na zdjęciach. Astronomowie wyznaczyli tę strefę, obserwując ultrafioletowe światło kwazarów schowanych za galaktycznym halo, korzystając ze spektrografu zainstalowanego na kosmicznym teleskopie Hubble'a. Rozmiary tej galaktyki na ziemskim niebie są tak naprawdę ogromne. Gdyby ludzkie oko potrafiło akumulować światło tak, jak potrafi to matryca aparatu, widzielibyśmy galaktykę w Andromedzie jako obiekt sześciokrotnie większy od Księżyca. I pod naprawdę ciemnym niebem ten majestat jest zauważalny. Wygląda jak długa, rozciągnięta na około 2 stopnie smuga. Zazwyczaj jednak w wielu miejscach gołym okiem widzimy tylko okolicę jądra, a w dużych miastach o dostrzeżeniu M31 nieuzbrojonym okiem można zwyczajnie zapomnieć. Szczegółów M31 nie ukaże nam lornetka. Aby dostrzec coś więcej, trzeba skierować na nią przynajmniej 8-calowy teleskop i wyjechać pod bardzo ciemne niebo. Jest to obiekt bardzo duży, więc stosowanie dużych powiększeń nie przyniesie dobrego efektu.
Dostrzegalnymi wizualnie strukturami są ciemne pasma pyłu przecinające jaśniejszą poświatę. Oczywiście wyraźnie zauważymy zgrubienie centralne i światło całej galaktyki słabnące wraz z oddalaniem się od centrum. W pobliżu galaktycznego dysku dostrzeżemy także dwie galaktyki karłowate, o których mowa była wcześniej. Mocno skoncentrowaną i mniejszą M32 bliżej jądra oraz bardziej rozproszoną M110 po drugiej stronie dysku w dwukrotnie większej odległości od jądra. Teraz spojrzymy na M31 przez nasz teleskop wyposażony w światłoczułą kamerę ZWO. Widzimy jasne jądro i struktury wokół niego. Doskonale rzucają się też w oczy ciemne pasma gęstego gazu i pyłu pochłaniającego światło. Większość gwiazd, które widzicie na tym obrazie na pierwszym planie, to gwiazdy Drogi Mlecznej, ale w tle widać również jaśniejsze gwiazdy galaktyki w Andromedzie. To te niebieskawe zagęszczenia skąpane w pyłach ramion spiralnych są ogromnymi gromadami, asocjacjami gwiazdowymi składającymi się z gorących, młodych, błękitnych olbrzymów i nadolbrzymów. Znakomitym reprezentantem tych formacji w M31 jest rozległa chmura gwiazd skatalogowana jako NGC 206. Znajdziemy ją około pół stopnia na zachód od galaktycznego jądra. Już w roku 1786 dostrzegł ją William Herschel i wy też nie powinniście mieć z tym problemu, o ile korzystacie przynajmniej z ośmiocalowego teleskopu pod ciemnym niebem. Zobaczycie mgiełkę przypominającą kometę o jasności 10 magnitudo wtopioną w galaktykę. Duże teleskopy 16-calowe i większe w dobrych warunkach pozwolą wizualnie zaobserwować pojedyncze gwiazdy tej asocjacji. Należy jednak użyć bardzo dużego powiększenia, około 200-krotnego, przyzwyczaić oczy do ciemności i obserwować długo i uważnie, ale nagrodą będzie wspaniały, niezapomniany widok. NGC 206 jest domem dla około 300 jasnych niebieskich gwiazd, z których najmłodsze mają tylko 10 milionów lat. Jak na gwiezdne standardy to niewiele. Dużo mniejsze gromady, ale równie piękne, obserwowano w tej galaktyce również przy pomocy kosmicznego teleskopu Hubble'a. Fotografując amatorsko galaktykę w Andromedzie, można też pokusić się o wyłowienie cefeidy V1, którą obserwował sam Edwin Hubble. Jej światło jest zbyt słabe, aby zaobserwować ją wizualnie. Również na obrazach na żywo z naszego teleskopu jej dostrzeżenie jest bardzo trudne. Ale jeśli połączymy ze sobą wiele klatek w jedno zdjęcie, tak jak robią to astrofotografowie, wydobycie światła cefeidy Hubble'a staje się o wiele prostsze.
Gwiazda ta zmienia swój blask w okresie 31,4 dnia w przedziale od 18 do 21 magnitudo. Teraz udało mi się ją uchwycić około 10 dni po maksimum. Na tym zdjęciu ma więc około 19 magnitudo. Szczegółowe dane na jej temat znajdziecie oczywiście na stronie AFSO. Spójrzmy teraz na galaktyczne sąsiadki M31. Poniekąd są dla niej tym, czym dla nas są obłoki Magellana. M32 jest po prostu jasnym obiektem pozbawionym jakichkolwiek interesujących szczegółów, ale w M110 daje się dostrzec ciemniejsze obszary pyłu w okolicach jej centrum. Są to jednak struktury niemożliwe do zaobserwowania wizualnie. W M31 zaobserwowano też około 400 gromad kulistych, czyli obiektów składających się z setek tysięcy do miliona gwiazd. Największą znaną gromadą kulistą w naszej Drodze Mlecznej jest Omega Centauri. Przy odrobinie wprawy, doświadczenia i cierpliwości możecie zaobserwować największą gromadę kulistą nie tylko w M31, ale w całej naszej grupie lokalnej. G1 Mayal 2 znajduje się 170 tysięcy lat świetlnych od centrum M31 w halo galaktycznym, daleko poza dyskiem. Składa się z blisko miliona gwiazd i jest dwukrotnie masywniejsza od Omegi Centauri, a w jej centrum może znajdować się czarna dziura. Obiekt ten na niebie znajduje się daleko od dysku M31, co czyni jego poszukiwania bardzo trudnymi. Jednak wędrując powolutku po jaśniejszych gwiazdach, niczym po nitce do kłębka, dotrzemy w końcu do celu. Jasność około 12 magnitudo to względnie dużo jak na taki obiekt i w 8-calowym teleskopie powinna być widoczna jako słabiutki punkcik. Podobnie prezentuje się w naszym teleskopie w widoku na żywo. Wizualnie ten obiekt również warto potraktować dużym powiększeniem. 12-calowy teleskop ukaże nam, że jest to bardziej rozmazana plamka niż punkt. Prawdziwą naturę gromady kulistej G1 Mayal 2 ujawniają zdjęcia z kosmicznego teleskopu Hubble'a. Nie musisz jednak posiadać ogromnego teleskopu. Jeśli znajdziesz się pod naprawdę ciemnym niebem, nawet patrząc gołym okiem w kierunku galaktyki w Andromedzie, bardzo trudno będzie ci oderwać wzrok i podjąć decyzję o powrocie do domu. Tego widoku chce się jak najwięcej. Nie musisz też zazdrościć astrofotografom kolorowych, pięknych zdjęć. Udane obserwacje wizualne również pozostawiają głęboko w naszej pamięci wspaniałe obrazy i odczucia, które w dowolnej chwili będziemy w stanie przywołać.
Patrzymy w końcu na jeden z najdalszych obiektów, jaki jesteśmy w stanie dostrzec gołym okiem, na inną galaktykę, która zmierza prosto na nas. Co sekundę jest 120 km bliżej nas i za około 4 miliardy lat zderzy się z Drogą Mleczną. Nie dojdzie jednak wtedy do żadnych katastroficznych scen czy zderzeń. Galaktyki bardzo powolnie przenikną się. Gwiazdy są zbyt małe, a odległości pomiędzy nimi zbyt duże, aby doszło do bezpośrednich kolizji. Materia obu galaktyk wymiesza się i utworzą jedną wielką galaktykę eliptyczną. Musicie przyznać, że przypuszczalny widok tego zdarzenia na nocnym niebie będzie oszałamiający, choć z tej planety prawdopodobnie nikt go nie zobaczy. To wszystko w tym filmie. Czekam na Wasze pytania w komentarzach i pamiętajcie, że możecie ocenić ten film, jeśli Wam się podobał lub nie, a nawet możecie udostępnić. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i bardzo dziękuję moim patronom. Trzymajcie się, cześć!